Cześć, ja nazywam się Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Za nami kolejny tydzień, więc przed nami kolejne podsumowanie. Nowe gry do GeForce Now, tam 11 sztuk plus nowa promocja i oprócz tego nowe gry w Xbox Cloud Gaming też sobie od razu uzupełnimy, bo całkiem przyjemna oferta na ten miesiąc, szczególnie Metaphor ReFantazio robi wrażenie, bo nie jest to gra najtańsza, nieźle się trzyma, jeśli chodzi o cenę, a tu będzie dostępna w ramach Game Passa, więc no, co dużo mówić, super. Co więcej, zapraszam do wspierania kanału poprzez kawkę. Widzę, że ta forma Wam się spodobała. Trochę tych wpłat przez postawienie kawy tam wpływa, także bardzo, bardzo dziękuję. No i zapraszam na materiał. Na początek GeForce Now. No i tutaj przede wszystkim Nvidia poinformowała nas o nowej promocji związanej z usługą GeForce Now. Obniżka półrocznej subskrypcji Performance. Będziecie mogli ją nabyć, możecie ją nabyć 40% taniej, więc całkiem solidna promocja. Dodatkowo 11 gier, które teraz Wam tutaj wyświetlę, dołącza do oferty. Nine Kings od 23 maja, Roadcraft od 20 maja, gry z rodziny Stalker od 20 maja, te wszystkie gry dostępne z platformy Steam, Game of Thrones Kingsguard to jest nowe MMO, też dostępne z platformy Steam, jestem bardzo ciekaw tej gry. Monster Train 2 21 maja na Steam, Blades of Fire, Splitgate 2 Open Beta, Survivor Fall i Onimusha 2 Samurai's Destiny od 22 i 23 maja odpowiednio Steam, Blades of Fire z Epic Games Store. I to są gry, które dołączają w ramach GeForce Now. Xbox Cloud Gaming, 10 nowych gier wpada do Game Passa, z czego 8 będzie dostępnych w Xbox Cloud Gaming. No więc jakie gry mamy dostępne lub będą w najbliższych dniach dostępne? Od wczoraj Monster Train 2 dostępny przez chmurę na PC-tach i Xboxach i skupimy się oczywiście na grach, które są dostępne w cloudzie. Tales of Kenzera to będzie gra, która jest dostępna od dzisiaj w cloudzie, także też możecie ogrywać w ramach Game Passa Ultimate. Tom Clancy's The Division 2 do 27 maja, od 28 maja natomiast będzie dostępny Tuati, także też w ramach Game Passa Ultimate i PC Game Passa, no ale PC Game Passa oczywiście gracie na PC, na PC tylko, bez chmurki, ale możecie grać w innej chmurze, więc to zawsze plus. Dodatkowo 29 maj, no i to myślę, że to jest taka największa petarda, a więc Metaphor ReFantazio, gra, która będzie dostępna w ramach Game Passa Ultimate, PC Game Passa i Game Passa Standard, jeżeli jesteście posiadaczami Xboxika. Więc, co dużo mówić, mega, mega fajna gra, która zbiera kosmiczne recenzje, nie powiem, jest na mojej wishliście, więc będzie mogła już z niej wypaść. <laughs> Kolejny tytuł, Spray Paint Simulator, też wpada do chmury 29 maja. Idziemy dalej. 3 czerwiec, Crypto Custodian i Symfonia też 3 czerwca wpadnie. Także nie ma co się oszukiwać, całkiem niezła lista gier, które wpadają do Game Passa. Jakie gry opuszczają Game Passa z końcem tego miesiąca? No i jest to 5 tytułów, a więc Cassettes Beast, Fireworks Humanity, Remnant 2 i Slayers X Terminal Aftermath. To są giereczki, które wypadają nam z pasa, wypadają z pecetowego i z tego co widzę, 4 z nich wypadają też z chmury.
I taka to szybka wrzuteczka. Czy jakieś tytuły Was interesują, czy coś szczególnie przykuło Waszą uwagę? Myślę, że Metaphor, pewnie część osób, które lubią gry tego typu, a więc chodzone RPGowe z turową walką. Czemu nie? Specyficzny styl graficzny, ogólnie bardzo przyjemne rozwiązania. Także no ja na pewno sprawdzę, jak tylko się pojawi. To jest dobra informacja, bardzo dobra. No i tak to. Także dzięki wielkie, pograjcie sobie trochę. Zapraszam oczywiście do wsparcia kanału w sposób niefinansowy, więc subskrybowania, łapki w górę i komentarzy. I jeżeli macie ochotę, to zapraszam do postawienia kawusi. Dzięki wielkie, pograjcie sobie trochę. Cześć.